To był trudny miesiąc dla drużyny Futsal Świecie. Wprawdzie zaczęło się od zdecydowanego zwycięstwa w Lęborku, ale szczęścia zabrakło w kluczowych spotkaniach. Dosłownie w ostatnich sekundach zwycięstwo uciekło Świecianom w meczu z Futsal Szczecin.
Znaczy, byliśmy po analizie zespołu ze Świecia i muszę przyznać, że widać ogromny postęp w odniesieniu do tego, jak grali w pierwszej połowie. Spodziewaliśmy się bardzo ciężkiego meczu i rzeczywiście te pierwsze 5 minut mieliśmy bardzo ciężkie, nie potrafiliśmy się utrzymać przy piłce, wkradła się u nas nerwowość, też bramka, którą straciliśmy, no, powinniśmy się zdecydowanie lepiej zachować. Myślę, że od tej piątej, szóstej minuty zaczęliśmy wchodzić w ten swój rytm, zaczęliśmy się dłużej utrzymywać przy piłce, stwarzać sobie też kilka dogodnych sytuacji. No i kontynuowaliśmy to zresztą w drugiej połowie. Szkoda, bo o ile od tej szóstej minuty mieliśmy dużo więcej spokoju w rozegraniu, w budowaniu ataków, to jednak zabrakło tego spokoju pod bramką przeciwników. A gdyby tak było, to myślę, że ten mecz udałoby nam się zamknąć wcześniej.
W pierwszej połowie my przeważaliśmy. Zdecydowanie, no może miałem dwie, trzy interwencje na 20 minut futsalu, no to jest praktycznie mało. No zaś w drugiej ruszył Szczecin, strzelił tam raz, dwa, no i wtedy się tak właśnie potoczyło. Potem my strzeliliśmy, no i pechowe końcówki, mogę to tak nazwać w swoim wykonaniu, że mam takiego właśnie coś w ostatnim czasie, znaczy w ostatnim czasie. Pecha w tych końcówkach, mam nadzieję, że to szczęście wróci i odda się i w najważniejszych meczach odda to, co zabrało.
Dla Daniela Semrała to był wyjątkowy mecz. Powrócił między słupki świeckiego zespołu po dłuższej przerwie. Przed naszą kamerą Daniel wyjaśnił, czym spowodowana była jego absencja.
Wyjazd służbowy, kurs miałem 6 tygodni. Sprawy zawodowe musiałem pozałatwiać, na ten kurs musiałem się udać.
Brakowało piłki wtedy?
Bardzo brakowało, bo wiadomo, tam miałem zajęcia od praktycznie 5:30 do 19:00. Starałem się zawsze coś tam porobić, żeby zbędnych kilogramów nie nabrać. I mam nadzieję, że mi się udało. No i teraz właśnie wróciłem do treningów. Jestem już, bo to będzie drugi tydzień mój, który uczestniczę w treningach.
Jeśli już o treningach mowa, to warto podkreślić, że od niedawna bramkarze świeckiego zespołu trenują pod okiem Mateusza Rezmera, który wzmocnił sztab szkoleniowy drużyny Futsal Świecie.
No, na początek chciałbym się przywitać z kibicami klubu Futsal Świecie, a moja obecność tutaj stała się jakby takim faktem, że tutaj prezes klubu chciał jakby rozszerzyć sztab szkoleniowy o funkcję trenera bramkarzy. Jego wybór padł na moją osobę i z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować włodarzom klubu za zaufanie. No i tak to się stało, że moja osoba jakby pomoże tutaj w pracy z bramkarzami.
Z Mateuszem to znamy się praktycznie od dzieciaka. My tak można powiedzieć, wychowywał bramkarstwo jakiś trener mój i we Świecie byliśmy w trzeciej lidze. No i w sumie też chcieliśmy mega Tutaj go ściągnąć. Trener też zobaczył go na treningu i powiedział, że tak, bierzemy go i prezes Grzegorz Fetel załatwił nam trenera bramkarzy. No i to, oby ta współpraca trwała jak najdłużej i były tego efekty.
Zaledwie kilka dni po meczu z Futsal Szczecin do Świecia przyjechała Jagiellonia Białystok. Ćwierćfinałowy mecz Pucharu Polski ściągnął do świeckiej hali sporą publiczność. Pierwsza połowa tego meczu była bardzo zacięta i zakończyła się remisem 2-2. Kluczowa dla losów spotkania okazała się pierwsza minuta drugiej odsłony, kiedy to goście strzelili dwie bramki. W końcówce dołożyli kolejne dwa trafienia i pewnie zameldowali się w półfinale.
My tu przyjechaliśmy nastawieni na to, że będzie bardzo ciężki mecz, trybuny, kibice, osoba trenera Mikołajewicza, a co mają chłopcy do stracenia ze ekstraklasowcem, na pewno dali się maksa. W pierwszej połowie graliśmy bardzo słabo i to tylko taki, można powiedzieć, te 2-2. W pierwszej połowie to no, trochę mieliśmy szczęścia, mieliśmy sytuację, no ale gdzieś tam na pewno drużyna w Futsal Świecie była lepszą drużyną w pierwszej połowie i gdzieś tam no byliśmy słabsi, nie wykorzystywaliśmy tego, co sobie założyliśmy w szatni, co mamy grać i Świecie nas punktowało, gdzieś tam skorygowaliśmy sobie granie w drugiej połowie i to przyniosło skutek.
No, moment taki mega przespany. No, nie wyszliśmy z szatni i minuta tak naprawdę zadecydowała o tym, że ciężko potem było to robić. To jest zespół klasowy, wiadomo, biją się jeszcze o play-offy. Ale podsumowując ten mecz, no na pewno jestem zadowolony z postawy chłopaków. Oddali naprawdę kawał serducha i pokazaliśmy, że możemy rywalizować z takimi zespołami i że na pewno zasługujemy na to, żeby powalczyć jeszcze o te baraże o Ekstraklasę.
Kluczowy w walce o Ekstraklasę był z pewnością mecz w Kamienicy Królewskiej. W hali wicelidera Świecianie prowadzili już 2-0.
W bocznych sektorach musi być pres! Linia go ogranicza! Na to czekamy tam i tam! Dalej! Płynek! Staraj się, jeżeli będzie bliżej, bliżej na szczycie! Zabieraj, żeby dało kierunkowy, możemy zagrywał do boku, rozumiemy? Tu ma być pres! Trzeba wyczuć odpowiedni moment i zapresujcie, tak? Bo myśmy dwa razy piłkę odebrali.
Gospodarze wzięli się do pracy i z nawiązką odrobili straty. Świecki zespół zdołał wyrównać niemal równo z końcowym gwizdkiem. Sędziowie początkowo uznali bramkę Olafa Wójtowicza, ale po naradzie zmienili zdanie.
Szczerze, chyba słyszałem syrenę, jak właśnie oddawałem strzał, więc myślę, że tak powinno być, jak sędzia zagwizdał. Szkoda na pewno, zamknęło to nam poniekąd trochę gry o baraże. Będziemy mieli ciężko, będziemy liczyli na stratę punktów w Kamienicy, ale no wiadomo, no mieliśmy tu wygrać, a przynajmniej nie stracić punktu. No nie udało się.
Powiem tak, no wychodzę z założenia, że dopóki mecz się nie skończy, trzeba grać do końca. My kiedyś tutaj przegrywaliśmy 4-0 i to też Z trenerem Mikołajewiczem, zawodnik bodajże Czyszek też grał w tym meczu z Dynamikiem Toruń, przegrywaliśmy 4-0 bodajże i potrafiliśmy no, wygrać ten mecz. Także no, tu w futsalu no to sami widzicie, bramka wpada w ostatniej minucie, tutaj mało brakowało, aby się wyrównali. Śmiać mi się chce, bo cały czas prezesowi powtarzałem, że no, to szczęście musi w końcu przyjść, bo szczęście jest równe zeru, tak? Ze Szczecinem nam zabrało, tutaj nam to szczęście na pewno no, się pojawiło, tak? No i tyle, no, cieszymy się ze zwycięstwa, chcemy ochłonąć, bo mówię, no wracamy z takiej dalekiej podróży, bo mówię, no przełamujemy kryzys 4 meczy bez zwycięstwa, no to jest ważne.
Podopieczni Marcina Mikołajewicza zrehabilitowali się za porażkę w Kamienicy i w kolejnym meczu wygrali na wyjeździe 8-3 z Orlikiem Mosina. Wlali tym samym nadzieję w serca świeckich kibiców, a tych przybywa z meczu na mecz. Na pełnych obrotach funkcjonuje już klub kibica, który głośno wspiera graczy Futsal Świecie, także w meczach wyjazdowych.
Cieszę się bardzo, że kibice za nami jeżdżą, mega duże wsparcie dla nas zawodników, uważam, że jeszcze lepiej gramy. To nas tak niesie i z każdym meczem idziemy z dobrą falą. Mam nadzieję, że będą nas wspierać cały czas kibice.
Inicjatywa powstania klubu wynikła z chęci ponownego kibicowania na wysokim poziomie, tak jak kiedyś mieliśmy możliwość kibicować podczas gry drużyny Polpaku Świecie w Ekstraklasie koszykarskiej. I stąd właśnie ta nasza inicjatywa, by jak najlepiej wspierać naszą drużynę futsalu.
Co należy zrobić, żeby się do Was zapisać?
Praktycznie nie trzeba robić nic, wystarczy przyjść na sektor i dopingować naszą drużynę. Jeśli ktoś by chciał zakupić koszulki takie jak ja mam na sobie, bądź też jest wersja tańsza, wystarczy napisać na fanpage naszego fanklubu, czyli Futsal Świecie Klub Kibica, albo na mail kkfutsalświecie@gmail.com.